A więc wojna. Nie powinna być ona dla nikogo zaskoczeniem, dlatego że koncentracja wojsk rosyjskich wokół granicy z Ukrainą trwała od wielu miesięcy. Niedawno prezydent Putin na prośbę Dumy uznał niepodległość obwodów ługańskich i ługańskiego i donieckiego. Zwracam uwagę, bo początkowo były wątpliwości, czy chodzi o niepodległość tylko tych obszarów kontrolowanych przez separatystów, czy całych obwodów donieckiego i ługańskiego. Wyjaśniło się, że chodzi o całe obwody, również te, które dotychczas kontrolowały te części tych obwodów, które były kontrolowane przez władze ukraińskie. No a dzisiaj, to znaczy w tłusty czwartek, Rosjanie ruszyli o godzinie czwartej rano. Proszę Państwa, natarcie prowadzone jest ze wszystkich kierunków, ale prawdopodobnie część tych uderzeń ma charakter dywersyjny, bo natężenie uderzeń i koncentracja wojsk rosyjskich głównym, wskazuje, że głównym celem jest uzyskanie połączenia lądowego Rosji z Krymem. Najbardziej w związku z tym zagrożony jest port Mariupol, no i inne tam całe wybrzeże czarnomorskie z Odessą włącznie, bo tam też może być skierowane to. Prezydent Putin dzisiaj powiedział, co jest, jakie cele wojenne Rosja sobie tutaj stawia, że demilitaryzację Ukrainy i denazyfikację Ukrainy. Co to znaczy? Ano to znaczy, że chce uzyskać zapewnienie, że Ukraina nigdy nie będzie chciała się przedostać do zachodnich paktów, znaczy konkretnie do Sojuszu Północnoatlantyckiego, a takim zapewnieniem może być tylko zainstalowanie w Kijowie rządu, który będzie tego pilnował. Krótko mówiąc, Putinowi chodzi o to, żeby na Ukrainie stworzyć taką sytuację, jaka się stworzyła na Białorusi, kiedy na skutek zawirowań związanych z wyborami prezydenckimi Aleksander Łukaszenka został wepchnięty w objęcia Putina razem z całą Białorusią. No i teraz również z terenu Białorusi wojska rosyjskie ruszyły na Ukrainę. Proszę Państwa, jakie będą losy tej wojny, to trudno w tej chwili przewidzieć. Przewaga rosyjska chyba jest duża.
Ale jak będzie się dalej sytuacja rozwijała, trudno jest przewidzieć, tak jak to mówił japoński admirał Nagumo, dowodzący uderzeniem na Pearl Harbor, kiedy rozgorączkowani oficerowie domagali się od niego, żeby dokończyć tam, zrównać całe Pearl Harbor z ziemią. On tego zabronił i powiedział, wojna dopiero się zaczyna. No więc wojna dopiero się zaczyna. W związku z tym spróbujmy odgadnąć, co właściwie tak naprawdę się na Ukrainie dzieje, no i do czego to może doprowadzić. Chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, że napięcie na, między Ukrainą a Rosją gwałtownie wzrosło po spotkaniu, czy dwóch spotkaniach właściwie, jakie odbył amerykański prezydent Biden z prezydentem Putinem. Widocznie o czymś tam, znaczy o czymś tam musieli rozmawiać. Przypuszczam, że prezydent Biden chciał się dowiedzieć, jakiej ceny by ewentualnie Rosja zażądała za zadeklarowanie neutralności w sytuacji, kiedy Stany Zjednoczone będą przystępowały do ostatecznego rozwiązywania kwestii chińskiej. No a jeśli o coś takiego prezydent Biden Putina zapytał, no to ten <laughs> nie trudno się domyślić, że uznał, że jeśli nie teraz, to kiedy, jeśli nie my, to kto, no i zażądał Ukrainy. Prezydent Biden musiał chyba to żądanie znać, nawet nie tylko dlatego, że pragnienie odbudowy Związku Radzieckiego jest powszechnie znanym marzeniem Putina, ale również dlatego, że mogło to być expressis verbis wyrażone w tych rozmowach. Krótko mówiąc, bardzo możliwe, że na Ukrainie mamy do czynienia z takim rodzajem ustawki amerykańsko-rosyjskiej. Proszę Państwa, na taką możliwość wskazuje to, że sankcje, jakie dotychczas zostały wobec Rosji wdrożone, mają charakter no, dosyć łagodny, powiedzmy sobie, a przede wszystkim prezydent Biden wielokrotnie, wielokrotnie zapewniał, że wojska amerykańskie na Ukrainę nie wejdą, że tam na terenie Ukrainy walczyć nie będą, tylko że Stany Zjednoczone będą broniły każdego centymetra obszaru NATO. No, Ukraina do NATO nie należy, w związku z tym jakie, taki, takiego komunikatu Putin się, jeśli się nawet nie spodziewał, to jak go usłyszał, to musiało go to bardzo ucieszyć. Na razie najsurowszą sankcją, czy najsurowszym Takim skarceniem Włodzimierza Putina było wystąpienie pani marszałek, wicemarszałek Małgorzaty Gosiewskiej, która przyszła do Sejmu w koszulce z wizerunkiem Putina i z napisem Achtung Russia. No i tam precz z Putinem, precz z Putinem. No było widać wyraźnie, że pani Gosiewska tutaj nie przebiera w słowach i jest zdeterminowana bronić, że tak powiem, Ukrainy aż do ostatniego tchu w piersiach wezbranych. No i jak Putin to usłyszy, to na pewno się bardzo zmartwi. Proszę Państwa, ale poważnie, o co tutaj w tym wszystkim chodzi? O to, żeby Rosja chce, a prawdopodobnie Niemcy też, o czym za chwilę. Rosja chce, żeby nastąpił powrót, przynajmniej terytorialny, bo do innych tam elementów to nie ma mowy, do stanu, który się został stworzony po dwudniowym szczycie NATO w Lizbonie dwudziestego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Przypomnę, że na tym szczycie NATO w Lizbonie zostało proklamowane strategiczne partnerstwo NATO-Rosja, no to tego to już na pewno nie będzie w tej chwili. A tym najtwardszym jądrem strategicznego partnerstwa NATO-Rosja było strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie, a kamieniem węgielnym strategicznego partnerstwa niemiecko-rosyjskiego był podział Europy na strefę rosyjską i strefę niemiecką. I wydawało się, że tak właśnie będzie. Ukraina się znajdowała po stronie rosyjskiej, ale prezydent Obama w dwa tysiące trzynastym roku to strategiczne partnerstwo i cały porządek lizboński wysadził w powietrze, zapalając zielone światło dla Majdanu na Ukrainie, który doprowadził do wyłuskania Ukrainy z rosyjskiej strefy wpływów. No nie całej, bo Rosjanie oczywiście natychmiast zareagowali. W dwa tysiące czternastym roku zajęli Krym i y, przeprowadzając tam referendum, w wyniku którego ludność tamtejsza się opowiedziała za przyłączeniem do Rosji, no jakżeżby inaczej. No i otwarciem takiej krwawiącej rany właśnie w obwodach donieckim i ługańskim. No a teraz prawdopodobnie intencją Putina jest takie natarcie z ograniczonym celem, to znaczy uzyskanie na wszelki wypadek terytorialnego połączenia Rosji z Krymem. No a w, w konsekwencji również zbiałorutenizowania całej Ukrainy. To znaczy, że chciałby przynajmniej terytorialnie doprowadzić do powrotu do porządku lizbońskiego, bo o żadnym strategicznym partnerstwie NATO-Rosja to oczywiście w tej chwili mowy być nie może. No i bardzo możliwe, że ma cichą zgodę na coś takiego, ma cichą zgodę prezydenta Bidena, który tylko dba starannie o to, żeby to nie wyglądało jak prezent dla Włodzimierza Putina, tylko żeby wyglądało jak dopust Boży. W związku z tym Putin stwarza fakty dokonane, licząc na to, że właśnie dzięki temu doprowadzi do powrotu terytorialnego do stanu nakreślonego czy ustanowionego przez porządek lizboński. Jeszcze jedna przesłanka, jedna poszlaka na to wskazuje. Putin porządkuje swoją stronę, swoją strefę wpływów, a Niemcy porządkują swoją strefę wpływów, tyle tylko, że inną trochę metodą, nie taką militarną, żadnych najazdów tam nie robią, natomiast przez zastosowanie szantażu finansowego przy użyciu, przy wykorzystaniu instytucji, wszystkich instytucji Unii Europejskiej, chcą spacyfikować Polskę i Węgry, żeby tu nigdy już nie mieć do czynienia z jakimikolwiek mrzonkami na temat Trójmorza. Trójmorze w tej chwili jest historycznym wspomnieniem, ale czasami może taka idea z martwych powstać i w związku z tym Niemcy, pacyfikując Polskę i Węgry, dążą do tego, żeby takiego zmartwychwstania Trójmorza nigdy nie było. Bo bez Polski i bez Węgier ten pomysł nie ma żadnego sensu. Dzisiaj, mimo tam napięcia wywołanego wojną, wybuchem wojny na Ukrainie, do Warszawy ma przyjechać delegacja drapichrustów z Parlamentu Europejskiego, żeby badać stan praworządności. No widzimy, że ta wojna hybrydowa, jaką Niemcy prowadzą przeciwko Polsce od stycznia dwa tysiące szesnastego roku, cały czas trwa, a tutaj niemiecka, że tak powiem, stronnictwo pruskie próbuje wykorzystać wojnę na Ukrainie do tego, żeby tutaj Polska się, Polska wywiesiła białą flagę. I Donald Tusk, i Włodzimierz Czarzasty powiada, tu teraz jest taka poważna sytuacja, to musimy całkowicie tutaj wygasić konflikt na linii Polska-Unia Europejska. Co to znaczy? No to znaczy przystać na niemieckie żądania, wywiesić białą flagę. Widzimy, że tutaj konsekwentnie i Rosja prowadzi konsekwentne działania, żeby swoje cele osiągnąć, i Niemcy prowadzą konsekwentne działania, żeby osiągnąć cele swoje.